Są momenty w życiu, kiedy czujesz, że coś się zmienia. Nie w pracy, nie w relacjach, nawet nie w myśleniu. Zmiana dzieje się w ciele. Czujesz, że jesteś zmęczona, że nic nie smakuje, że serce bije inaczej, że śpisz więcej albo wcale. I wtedy umysł mówi, coś jest nie tak. Ale dusza odpowiada, wreszcie coś się naprawia. To, co nazywasz kryzysem zdrowotnym, często jest czyszczeniem starego programu, momentem, w którym ciało wykręca się z siebie wszystko, co kiedyś musiało zatrzymać, żebyś mógł przetrwać. Twoje ciało to alchemiczny piec duszy. W nim zachodzi każdy proces przemiany, nie tylko biologicznej, ale energetycznej. Kiedy zaczynasz pracować z emocjami, świadomością, oddechem, energia zaczyna się poruszać, a tam, gdzie przez lata był zastój, pojawia się opór, napięcie, gorąco, pulsowanie, ból. To nie choroba, to reakcja oczyszczania. Jak przy detoksie, najpierw musi wyjść to, co stare, żeby nowe mogło się zakorzenić. Ciało w tym momencie dosłownie wykręca stare wibracje poprzez skurcze, łzy, pot, drżenie, senność, zimno lub gorąco. To jego sposób na powrót do równowagi. Ciekawostka, neurobiologia oczyszczania. Naukowcy nazywają to reakcją adaptacyjną układu nerwowego. Kiedy zmienia się Twój sposób myślenia, odczuwania, oddychania, mózg musi przeorganizować połączenia neuronowe. To proces, który wymaga ogromnej energii, dlatego czujesz zmęczenie, bóle głowy, uczucie ciężkości. To nie regres, to aktualizacja systemu. Jak przy wgrywaniu nowego programu w komputer, na chwilę wszystko zwalnia, system się resetuje, a potem zaczyna działać płynniej. Dokładnie tak samo dzieje się w tobie. Co to znaczy wibracyjne wykręcanie? W energetyce mówi się, że ciało ma własny wir, torus. To pole elektromagnetyczne, które stale krąży. Energia wchodzi przez czubek głowy, przepływa przez serce i wraca do ziemi przez stopy. Gdy emocje lub stres zablokują któryś z kanałów, przepływ zaczyna się skręcać. Energia krąży w zastoju jak woda w zablokowanym wirze.
Kiedy zaczynasz uzdrawianie, ten wir się odblokowuje, a to czujesz właśnie jako drżenie mięśni, gorączkę bez infekcji, bóle w kręgosłupie lub biodrach, uczucie rozsadzania energii w głowie. To torus wracający do pełnego ruchu. Ciało wibruje, bo odzyskuje puls życia. Pewna kobieta po latach pracy z emocjami zaczęła mieć napady gorąca. Lekarze mówili hormony, ale ona czuła, że to coś innego. W medytacji zobaczyła wspomnienie, scenę z dzieciństwa, gdy pierwszy raz musiała ukryć gniew, żeby nie zranić mamy. Ten gniew siedział w ciele 30 lat. Kiedy zaczęła go wypuszczać, ciało reagowało ciepłem, dosłownie spalało dawny wzorzec. Po kilku tygodniach napady zniknęły, został tylko spokój. Podczas emocjonalnego oczyszczania ciała wydzielają się duże ilości adrenaliny, a potem serotoniny i oksytocyny. To naturalny cykl detoksykacji emocji. Najpierw pojawia się napięcie, bo komórki wypychają toksyny, potem przychodzi senność, ciało się regeneruje, a potem spokój jak po burzy. Dlatego po dużym uwolnieniu emocji ludzie często czują się zmęczeni, senni, lekko rozkojarzeni. To nie osłabienie, to reset biochemiczny. Ciało zmienia skład hormonalny, żeby dostroić się do nowej częstotliwości duszy. Jak pomóc ciału w procesie wykręcania? Przede wszystkim nie przeszkadzaj mu, nie oceniaj, nie próbuj przyspieszać, pomagaj mu w tym, co najbardziej naturalne. Oddychaj głębiej, każdy świadomy oddech reguluje układ nerwowy. Pij więcej wody, woda jest nośnikiem emocji, wypłukuje stare wzorce. Śpij, gdy ciało prosi. Regeneracja to święty czas naprawy DNA. Poruszaj się intuicyjnie, delikatny taniec, drżenie, rozciąganie to nie sport, to komunikacja z energią. W chwilach największego napięcia nie pytaj, dlaczego to się dzieje, zapytaj, co się właśnie uwalnia, bo to, co boli dziś, jeszcze wczoraj cię chroniło. Kiedy ciało zaczyna się wykręcać, to znaczy, że dusza właśnie porzuca starą tożsamość. Zmienia się pamięć komórkowa, rytm serca, ton głosu, nawet zapach skóry.
Wibracyjnie stajesz się kimś nowym, a ciało potrzebuje chwili, żeby cię dogonić. Nie bój się tych objawów, to nie choroba, to dowód, że twoje ciało zaczyna ci ufać na nowym poziomie. Bo żeby narodziło się światło, ciemność musi się poruszyć. Nie walcz z transformacją, zaufaj jej rytmowi, nie szukaj winnych w ciele, ono robi, co potrafi najlepiej. Oczyszcza się z przeszłości. Więc kiedy czujesz, że wykręca cię od środka, nie uciekaj, to nie ból, to życie, które wraca. Jeśli czujesz, że twoje ciało przechodzi proces zmian, że coś w tobie się oczyszcza, a ty chcesz to zrozumieć, zajrzyj do numerologii zdrowia. Opis znajdziesz na www.lunaris.wroclaw.pl. Zobaczysz tam, w których liczbach dusza zapisała wzorce napięcia, jakie narządy odpowiadają za emocje i jak bezpiecznie przejść przez proces przemiany, nie walcząc z ciałem, tylko współpracując z nim, bo twoje ciało nie jest przeciwko tobie, ono jest twoim kanałem powrotu do światła.